A hej, dzisiejszy odcinek poświęcimy mapom. W zasadzie różnicy pomiędzy mapą do orientacji sportowej a mapą turystyczną.
Co to w ogóle jest mapa? Mapa to inaczej pomniejszony obraz powierzchni Ziemi przedstawiony na płaszczyźnie, pokazujący rozmieszczenie oraz powiązania różnorodnych obiektów w sposób zgeneralizowany za pomocą umownych znaków. Na pierwszy rzut oka widać różnicę pomiędzy mapą do orientacji sportowej a mapą turystyczną. Oczywiście myślę o rozmiarze mapy. Mapa do orientacji sportowej obejmuje niewielki obszar i z reguły mieści się na formacie A4. Czasami zdarza się format A3, ale to należy do rzadkości. Natomiast mapa turystyczna to już zupełnie inny rozmiar i oczywiście swoim zasięgiem obejmuje spory teren. Dzieje się to za pomocą skali oraz przeznaczenia mapy. Mapy turystyczne najczęściej są w skali 1 do 50 tysięcy, czy też 1 do 100 tysięcy. Natomiast orientaliści startują na mapach w skali 1 do 10 tysięcy, czy też do 15 tysięcy. Bywają też mapy w skali 1 do 4 tysięcy, czy nawet 1 do 2 tysięcy. Poznaliśmy już jedną różnicę na mapie. Druga różnica, a zarazem trochę problem dla posługujących się obiema mapami, to kolor zielony. Na mapach turystycznych mamy tylko jeden kolor zielony i jest nim oznaczony las. Natomiast w orientacji sportowej im ciemniejszy kolor zielony na mapie, to tym gęstszy las, a więc poruszanie się w nim jest trudniejsze. Takie oznaczenia pomagają zdecydować, czy lepszym rozwiązaniem będzie bieg najkrótszą trasą przez gęstwinę, czy też lepiej nadłożyć drogi i pokonać trasę przez rzadsze zarośla, czy nawet obiegając ścieżkę. Reszta oznaczeń przypomina te powszechnie używane. Niebieskie elementy to obiekty wodne, rzeki, strumienia, jeziora, bagna czy studnie. Brązowe poziomice obrazują ukształtowanie terenu, góry, pagórki, muldy, jary. Czarne symbole pokazują charakterystyczne obiekty, np. głazy myśliwskie, ambony, czy na przykład jaskinie oraz obiekty zrobione przez człowieka. Na mapie turystycznej mamy zawsze legendę. Jest to tekst zawierający informacje o wykonaniu mapy oraz niezbędny jest do jej prawidłowego odczytania. Legenda zawiera następujące elementy: tytuł mapy, autor lub wydawca, rok wydania, skala mapy, źródła do opracowania mapy, ogół umownych znaków kartograficznych użytych na mapie wraz z ich objaśnieniami.
Oraz użyte skróty, skale barw i inne teksty objaśniające mapy. Natomiast w orientacji sportowej to, co musi być na mapie, to skala mapy, cięcie warstwicowe, tabelka z piktogramami oraz kiedy była zrobiona, czy też kiedy była zaktualizowana. Na mapie turystycznej mamy też siatkę geograficzną. Uznanie kulistego kształtu Ziemi umożliwiło opracowanie takiej siatki, czyli umownego układu południków i równoleżników na kuli ziemskiej. Ma ona kilka podstawowych cech. Równoleżniki są okręgami zmniejszającymi się w kierunku biegunów, a największym równoleżnikiem jest oczywiście równik. Południki są wielkimi okręgami przechodzącymi przez obydwa bieguny. Południki i równoleżniki przecinają się pod kątem prostym. Siatka geograficzna służy do określenia położenia punktów na Ziemi przy użyciu konkretnych liczbowych współrzędnych geograficznych, zwanych także koordynatami geograficznymi. Zalicza się do nich długość i szerokość geograficzna. Natomiast mapa używana w orientacji sportowej ma tylko zaznaczone linie północy, ciągnące się z południa na północ. Na mapach turystycznych siatki geograficzne wskazują nam północ geograficzną, a na mapach używanych w orientacji linie północ-południe wskazują północ magnetyczną. Różnica, a właściwie kąt opisujący przesunięcie bieguna magnetycznego względem geograficznego, to deklinacja magnetyczna i przy robieniu map do orientacji sportowej powinna być uwzględniona. Deklinacja magnetyczna w naszym kraju to około 6 stopni na wschód. No ale wiemy, że mamy dobrych mapiarzy i te wartości są uwzględnione na naszych mapach, więc deklinacje czy inklinacje magnetyczne zostawmy w spokoju. Na koniec troszkę historii o mapach. Uważa się, że najstarsza mapa znana ludzkości została odkryta na północy Hiszpanii. Liczy ona 13 600 lat i jest to piaskowcowa płyta o wymiarach 17 na 12 na 2 cm, na której zaznaczono najbliższe okolice jaskini. Naukowcy odnaleźli na mapie zaznaczone miejsce samej jaskini, pobliską rzekę wraz z jej dwoma dopływami. A najstarszą mapą narysowaną na papierze, a właściwie na papirusie, jest mapa geologiczna odkryta w 1820 roku w Egipcie. Przedstawia ona górzyste tereny pustyni wschodniej i widać na niej oznaczone różnymi kolorami skały osadowe, metamorficzne oraz złotonośne obszary eksploatowanej kopalni. Mapa ta narysowana została za czasów Ramzesa IV, a dziś można ją zobaczyć w muzeum w Turynie.
Natomiast autorem najstarszej mapy Polski jest Bernard Wapowski, herbu Nieczuja, polski kanonik i najwybitniejszy polski kartograf XVI wieku. W 1526 roku w technice drzeworytniczej wykonał on mapę naszego kraju w skali 1 do miliona. Mapa ta jest najstarszym zabytkiem kartografii w Polsce, a Wapowski uważany jest za ojca polskiej kartografii. Nazwiskiem Bernarda Wapowskiego nazwany jest krater Wapowski na Księżycu.
To na dzisiaj tyle. Pa!